Siema, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w takim początku miniserii, w której będziemy sprawdzać, kto w klubie najlepiej sobie radzi na danej pozycji. Zaczniemy oczywiście od bramkarzy. Ja, jak widzicie, jestem po pierwszym treningu w klubie po kontuzji. Oczywiście jeszcze nie mogę sobie na wszystko pozwolić, ale odcinek musimy nagrać. Jestem mega zmęczony, ale przynajmniej się cieszę, że w końcu mogę wracać do treningów i że będę naprawdę napierdzielał, ile się da, żeby materiały były fajne dla was i żebym ja się dobrze czuł na boisku, żeby coś z tego było, żeby mieć z tego wszystkiego przyjemność i przede wszystkim dobrze się czuć. Więc idę was zapoznać z bramkarzami, bo mamy ich naprawdę dużo. Na takim poziomie mało kto może sobie na coś takiego pozwolić. Po mojej prawej bramkarze, których możecie już znać, czy z odcinków, czy z meczów ligowych, bo Adi całą rundę praktycznie poprzednią bronił. Hajdas się starał o to, żeby bronić i mamy dwóch nowych golkiperów w drużynie. I oni będą się również starać, żeby w tym sezonie walczyć. Dzisiaj sprawdzimy, kto radzi sobie najlepiej. Oczywiście w sparingach też widzicie, jak poszczególni bramkarze bronią, ale dzisiaj się troszeczkę pobawimy. Będą trzy konkurencje na każdego bramkarza. Rzuty karne, klasyka, sam na sam oraz two touch challenge. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Szkoda, że nie ma piątego bramkarza, którego mamy w drużynie, Gajdzika, ale no nie zawsze każdy może być, więc musimy sobie tak poradzić. Chłopaki, jakbyście mieli obstawiać? Ktoś się czuje na tyle pewnie, że w ciemno powie, że wygrywa?
Wszyscy.
No dobra, Hajdas.
Stawiam na Hajdasa, no. Hajdas wygra.
No trzeba być pewnym siebie. Dobra, lecimy, zaczniemy rzutami karnymi. Ja będę dzisiaj wszystko wykonywał, więc pierwszy raz od dawna zobaczycie mnie kopiącego na tym kanale, co w sumie dziwnie się czuję, ale mam nadzieję, że sobie nic nie zrobię. Jeszcze na szybko zasady. Oczywiście punkt dla bramkarza jest za każdą obronioną sytuację. Jak ja trafię w poprzeczkę, nie trafię w bramkę, to również jest punkt dla bramkarza, bo mógł skrócić kąt, mógł mnie przestraszyć, cokolwiek, więc nie analizujemy tego. Wszystko, co będzie poza bramką, jest punktem dla bramkarza, po prostu. Kto zdobędzie najwięcej punktów, wygrywa, a dla wygranego mamy dzisiaj w puli 150 zł, żeby przyjemniej się rywalizowało. Także powodzenia, panowie, zaczynamy rzutami karnymi. Pierwszy na bój idzie Bartuś. Zacznijmy to pozytywnie. Pierwszy rzut karny po przerwie. Tak jest. Rozpoczęte dobrze. Wiecie co, ja nie będę miał litości. Dla mnie to się liczy, żebym ja sobie postrzelał, pobawił się, a to, czy kto z nich wygra, to jest ich sprawa. Hajdas to w ogóle nie patrzy w oczy, więc on idzie w ciemno gdzieś. Nie, no prosto w niego, kurde.
No jak każdy wygrał.
Ale poleciał, ale poleciał. Żeby nie było, że wiecie, ułatwia mu sprawę, ale poszedł w ciemno. Let's go. No formy nie ma. Ale dobra, niech pozdobywają trochę punktów na początek. Dobra, najbardziej doświadczony bramkarz w tej drużynie. Najwięcej minut, najstarszy stażem. Tak jest! Kurde, wiedziałem, że jak powiem, że jest doświadczony, to się da zrobić. Bambuczko. Już się uśmiechnął, ucieszył, uśpił swoją czujność.
Seria numer 2. Bartuś. Tak jest! Poszedł! Który piłkarz strzela w ten sposób karne? Możecie napisać w komentarzu. To z karnego. Już? Dobra, następny.
Poczuł piłkę na ręce.
Kurde. Ej, większość niestrzelonych to jest przez moją zabawę. Ja, nonszalancja, wiecie, brak szacunku do rywala, no nie można tak. No bo ja, wiesz. Nie, no nie wpadło. Kurde. Dobra, no jedną mu musiałem dać, bo potem by było, że jemu strzelam mocno, a tamtym jakieś taśtasie. Kurde, co to jest? Opuścił linię. Teraz bramkarze muszą być do końca na linii. Normalnie byłoby powtórzone. I żółta kartka dla bramkarza. Tak jak ostatnio w meczu Barcelony. Ter Stegena cofnęli. Dobra! Kurde! Panenki się lepiej sprawdzają. Robert Lewandowski, Neymar. Neymarito. Dobra, czy ty masz dwie obronione?
Jedna.
Jedna, jedna, dwie obronione, tak? Kurde, słabo mi te karne poszły, ale w następnych konkurencjach... W następnych konkurencjach się bardziej postaram.
To fakt. Najlepszego.
Jak wrażenia? Spoko.
Fajnie, fajnie.
Fajnie, fajnie, naprawdę.
Tak.
Okej, no. Widzicie, bramkarz to powinien być świra, oni widzicie, nie no fajnie, no wpakował nam bramki.
Słuchaj, mówimy ci to, co chcesz usłyszeć.
Panenkę dostałem, spoko.
Dawaj, dalej, jedziemy.
Dobra, druga konkurencja sam na sam. To jest konkurencja, którą kocham, jestem trochę obolały, ale tutaj im litości już nie dam, naprawdę.
I pamiętaj, że bramkarz to powinien być...
Będę się starał. Teraz mam presję, bo nie wiem jak sobie poradzę po tym zastoju, ale lecimy. Nie no. Takich rzeczy się nie traci. Co tam, Bartuś? Przyzwyczaił się, no Bartuś już doświadczony, już nieraz razem nagrywaliśmy. Dla niego nic nowego. Drugiemu coś trzeba zmienić, nie? Let's go. Co ty, hopie?
O kurwa.
Nie no, to jest piękna sprawa po prostu. No tutaj, no będę ich orał ile się da. Nie ma litości. Potem w lidze przeciwnicy nie będą patrzeć. Jeżeli uda mi się, żeby w tej konkurencji zdobyli 0 punktów, to będzie piękna sprawa. Lecimy. Dobrze będzie się. Let's go. To jest.
Muszę przyznać, że pierwsza seria wybitnie udana. Panowie, ale czemu wy tak cicho? Co jest z wami?
Weź ty, masz.
Ty.
Chcemy czy wchodzi, wiesz.
Przecież to miało być wyzwanie dla bramkarzy, nie dla napastnika. Ja nie rozumiem, panowie, o co chodzi. Nie, no jak? Prostą nogą, panie sędzio.
Co to się stało?
Patrzcie, patrzcie, no zobaczcie. Prezes nas zabije. Co robi? I potem my na tym gramy. Tak, tak bramkarz szanuje murawę. Nie, kurde.
I co tam?
<laughs> To jest mój największy problem, że jak mam przewagę, to zaczynam lekceważyć. Dramat. Gotowy? Pewno? Dobra, dawaj Adi, lecimy z tym.
Ojej.
Nie ma!
Nie.
<laughs>
Graj do końca.
Graj do końca, no. Myślałem, że w bramce już jestem. Nie no, zaliczamy oczywiście Adiemu, nie wpadła naprawdę. No druga wychodzi, psycha siada. Człowiek sobie nie radzi po prostu. Tu, tu. Ale chodź, Bartuś. Trochę się zemścimy. Nie no, czemu nie rozłożysz nóg? Żaden nie rozłoży, no.
Tak na pierwszej randce?
No bo my cię znamy, gościu.
Tu? O, panie sędzio! Co jest, panie sędzio? Oła!
Dobrze, Heidi, nie daj się.
Ała!
Daj mu buzi i spać.
Karny normalnie. Możecie ocenić tę sytuację, moim zdaniem ona nie była czysta ze strony bramkarza.
Nie.
Ale dajcie znać w komentarzu, czy Hajdas zagrał czysto. Najwyżej mu zabierzemy pieniądze i oklep dostanie. Ja już jestem jak w dogrywce, nie? Ale lecimy.
Dzięki, dzięki za
Kurwa. Gram do końca tym razem.
Dobra, prawie go miałeś. Prawie. Brawo.
Ale asystował dobrze, on ma taki zmysł napastnika troszeczkę, takiego dziesiąteczki. Dobra, i na przystawkę Adi, lecimy. Pseudonim Candy. Co jest? Ty, ale co ty? Chciałem w ciebie, chciałem w ciebie.
Prostackie zachowanie z jego strony, nie?
Dobrze.
Prostackie to sfaulowanie napastnika na linii bramkowej. Czerwona kartka to jest za pozbawienie realnej szansy na zdobycie bramki. Dosyć wyrównany pojedynek. Teraz tak naprawdę te dwie pierwsze konkurencje są bardziej wskazaniem na napastnika. Chociaż chyba tego nie było widać dzisiaj. Ale ostatnia konkurencja jest taka, w której 50 na 50 są szanse. Two touch challenge, oczywiście przez ostatnie deszcze nie mamy namalowanych linii, ale ja stoję na 16 metrze, zagrywa mi bramkarz, ja muszę przyjąć i po przyjęciu od razu oddać strzał. Więc i bramkarz ma szansę, i napastnik ma szansę, są tu takie wyrównane szanse. Powtórzenie zrobiłem, ale no tutaj widzicie, oni mieli kłopoty delikatne jak Najman w klatce. Zobaczymy, jak sobie teraz poradzą. Myślę, że w tej trzeciej konkurencji może się to rozstrzygnąć. Ktoś się czuje pewnie?
Ja.
Strzały z dystansu? Ty?
Jak zawsze.
Chłop? Nie no, chłop co ma psychę, to jest coś niesamowitego.
Dobra, kończymy zabawę?
Wolne strzelał, woleje strzelał, a teraz jeszcze będzie bronił.
No karna strzelał.
Hop, na jajko. Tak jest!
Tak wiedziałem.
A ja widziałeś, ja tak się ustawiłem, a ty co? No przewidziałeś to, ale co? No brakło.
Nie, bo tak lubi się tak ustawić, aż strzelić w drugą.
A no tak, to prawda. Ojejku, co dał? Ale dał trudną, co? Specjalnie tak dał, żebym gorszy strzał oddał.
Nie widzę przez słońce. Słońce prosto w oczy świeci.
Ty. Dobra. Gówno nie strzał. Naprawdę.
Ale zobacz, jak idzie teraz.
Na serio. Co dają mi? Trudne dają, trudne.
Tam jak piłka leci.
Dajesz taś, tasie, to dostaję. To dał. To ja zrobię tak. Obronił?
Nie.
No już myślałem, przez chwilę się odwróciłem. Dobra, łatwo. Teraz brameczka. No nie, nie wierzę. Tak jest! Let's go! Dej to!
Daję ci szansę.
Kurde! Nie no, nie spodziewałem się, nie. Szac, szac.
Kurwa, ty.
Ojejku, co dają przyjemne. Kurczę.
Ej, a to się ujęło?
Nie wiem.
Nie.
Ale przynajmniej lewa noga.
Ty, no takie to się łapie przecież. No powiedzcie, że się takich nie łapie. Łapie się normalnie. Muchy, komary nas chcą zjeść, umieramy już po treningu i po wszystkim, ale dotrwaliśmy do końca. Adi niestety musiał lecieć, bo się spieszył, ale prawda jest taka, że po prostu mu było głupio, bo dzisiejszym zwycięzcą jest no Hajdas, no nikt się tego nie spodziewał, ale udowodnił swoją wartość. Co?
Nie, nic.
Nie, nic, no właśnie, no, okej. Oczywiście możecie pisać, kto waszym zdaniem sobie radził najlepiej, bo wiadomo, że punktacja to jest punktacja, a kto jak będzie bronił w lidze, to wszystko zweryfikuję, bo granie w meczach to jest zupełnie coś innego niż nagrywanie odcinków, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Zapraszam was oczywiście na serię, która będzie z meczów ligowych. Gratulacje jeszcze raz Hajdas i oczywiście spodziewajcie się odcinków z obrońcami, pomocnikami, napastnikami. Mam nadzieję, że uda się to zorganizować. Jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym materiale już niedługo.
Dobra, chłopaki.
Na razie.
Bawcie się, idę rozjebać trochę hajsu.
<laughs>